Hejka wszystkim, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy w Mepcity i tak sobie wyciągniemy rolki, bo ostatnio właśnie sobie kupiłam w tym sklepie takimi z zabawkami i będziemy <laughs> jeździć na rolkach dzisiaj. Coś sobie tu pozarabiamy, pokupujemy i tak dalej. Ja mam teraz taki plan, żeby umeblować w moim domku coś. Później wam pokażę mój domek, oprowadzę was i w ogóle, a teraz może pójdźmy do mebli i zobaczmy, co nam sprzedadzą. <laughs> Oczywiście musimy się to załadować, więc wait. Okej, chyba mi się załadowało, więc mm, może będziemy meblować w sumie mój pokój w moim domku. I tak. To łóżko nie, to też nie. O, to jest fajne, to też jest fajne. Mm, nie wiem. Piętrowe łóżko wydaje się zachęcająco. A nie da się zmienić koloru? O nie. Dlaczego? Dlaczego? Nie da się zmienić koloru. Tego na pewno nie wezmę. Mm. Znaczy fajne jest, ale jakby się dało zmienić kolor, to może bym wzięła. Ojejku, no co ja tu mogę... Aha, nie mogę do góry jechać jakby... Aha, okej, dobra. To nie jest B S P, pomyliły mi się te mm, klawisze czy coś. Dobra, y, gdzie jest to... To, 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 to takie... O, będzie. Ale że też się koloru nie da zmienić. Kupię to, ale chyba w kolorze... W sumie nie wiem, dobra, w niebieskim. Okej. Okay. Kupię szafę. To już czarną, tak. Hmm. Zrobiłam pauzę, bo bym się zastanawiała pół godziny, więc... Więc zrobiłam pauzę. To też sobie wezmę, okej. Okay. To też bym wzięła. To za, na to dorobimy, dobra. Ale najpierw chodźmy do domu się sobie zobaczyć. Które to jest? To jest to, dobra. Duży trawisty. Okej, więc tak wygląda mój domek. Pozbieram sobie tu kwiatki. W sumie to może nawet z kwiatków to zbieram. Naprawdę mi... Aha, dobra, nie brakło mi. To sobie kupię już w domu. Tam to coś. I krzesło i tak będę musiała to zbierać. Fajnie, że mi się dom nie wczytał. Świetnie. Dobra, tu będzie taki pokoik gościnny, ale jeszcze go nie zrobiłam. Tu będzie taki też pokoik gościnny, na razie tu jest tylko lampa.
Tutaj jest kuchnia, tylko podłoga się nie wczytała, świetnie. Tu gdzieś jest lodówka, toster, frytkownica i tak dalej. Tu będzie łazien-, łazienka. Tu jest mój pokój, ale to zaraz sobie umeblujemy. Tu jest salon i kuchnia. Wezmę sobie pącz, bo jest y, dobry. Pyszny. Nieważne, że piję go okiem czy czymkolwiek, ale, ale nieważne. Dobra, to ja to umebluję jakoś w moim pokoju i się widzimy. Okej, to teraz zostało zbierać tylko na krzesło. Łóżko sobie wymieniłam też. Co mi się dzieje? Dobra, nieważne. Więc y, pójdziemy teraz zarabiać, tylko wezmę sobie jakiegoś owoca jeszcze. Ten jabłko. Zielone? Eee, okej, nieważne. Czemu ja wszystko na tych talerzach muszę robić? Czemu tu nie ma podłogi? Tu była podłoga. Czemu tu nie ma podłogi? Halo, podłoga. Tu była podłoga taka. Co, co, coś mi wcięło podłogę. Ha, okej. Okay. W łazience też nie ma tej podłogi. Okej, nieważne. Widzimy się już w tym, w... No, w pizzerii, bo tam będę sobie zarabiała. Okej, i tak w ogóle to nie wiem, ile ten e, fotel, ten co mi się tam chyba podobał, e, kosztuje, więc e, zarobimy sobie tak do pięćset pięćdziesiąt może. Jakoś tak. Ale wydaje mi się, że trzysta, chociaż nie jestem pewna, więc pięćset pięćdziesiąt sobie zarobimy, a jak mi zabraknie, nie wiem, to będę czekać, aż mi za grę pieniążki przyjdą. Dobra, niech ta pizza się upiecze, to ja za ten czas zrobię taką pizzę dla siebie. E, tak, to, to jest fajna pizza. Mm, ja lubię bardzo margaritę. Kiedyś jadłam jeszcze z serem, kurczakiem i kukurydzą. Pamiętam. Yy, no ale margarita to jest moja ulubiona. I tutaj ktoś chce sos zwyczajny, ser, kiełbasa i bekon. Od bekonu to ja chyba lubię tylko chrupki. A tak to to bekonu nie przepadam za bardzo. Halo, o dobra. To ja sobie ją tu postawię i, i zjem, bo jest dobra. Dokładnie. To ja troszkę ym, pozarabiam i się widzimy. Okej, i mam pomysł, że może jednak dobijemy sobie do sześćset i rozwieziemy sobie tą jedną pizzę.
Um, ale to trochę potrwa, to ja wam powiem, że ostatnio wrzucam filmy e, regul- regularnie, co trzy dni. Dzisiaj chyba było akurat co dwa dni, bo nie chciałam po prostu nagrywać w święta wielkanocne. Więc kolejny film najprawdopodobniej, jak się ze wszystkim wyrobię, to będzie we wtorek. Okej, nie potrwało to wcale aż tak długo i znalazło nam osobę, dla której mamy dostarczyć pizzę. Okej, jesteśmy tutaj. Um, Okej. Gdzie te szczałeczki, co mnie mają prowadzić? O, tam jest mój dom. Dobra. Mm. To jedziemy do mojej chyba niedalekiej sąsiadki, z tego co widzę. Chociaż może nawet to jak to będzie tamten dom, to to będzie moja dalsza sąsiadka, bo patrzcie no, mój dom i to jest tak jakby trzeci dom troszkę dalej, więc taka, taka trochę sąsiadka, nie? Więc wchodzimy i zobaczmy. Cześć, deliver. Ale nie przewracaj się na moich oczach. Dobrze. Wróć do centrum pizzy i pójdziemy sobie kupić jakieś e, krzesło. Okej, i tak to krzesło <laughs> było za trzysta, więc... Dobra, niebieskie standardowo. Okej, i teraz w sumie resztę pieniążków chyba przeznaczymy sobie na kiedyś indziej, albo kupimy sobie zwierzaka. Więc tam jest ten pet shop, więc ja bym do niego chętnie poszła. Yy, pięknie skacze, dosłownie pięknie. Dobrze. Ale piękne oczy. Piękne oczy. <clears throat> Dobrze, dzień dobry, potrzebuję yy, przygarnąć mepa. Kolor. No niebieski, tylko ten niebieski jest taki zbyt niebieski. Ten też jest taki troszkę zbyt niebieski. Ten jest ładny, ale za plusa. <laughs> Dobrze. Ten też jest ładny, taki turkusowy. Mep należy do Ami. E, on będzie się nazywał... Nie, może nie bez tych A, ale kulka, bo, bo jest okrągły. Dobrze, kulka, przygarnij za sto monet. A dlaczego nie? Yy, Będzie po angielsku? Może być? Okej, dziękuję. Wow, moja kulka, moja własna prywatna kulka. Dobrze, a tymczasem ja się będę już z wami żegnać. Do zobaczenia i pa pa.